Dobra, siemaneczko, z tej strony oczywiście ja, JuPiKYT i witam na kolejnym live'ie z promowania i oceniania kanałów. Tym razem będą to 2 godzinki dobrej zabawy. <laughs> Zapraszam. Tylko oczywiście mogę mieć malutki katar, za co was bardzo, ale to bardzo przepraszam. Sobie oczywiście wyciszę to. I polecam zostawić łapkę w górę i wysłać donajcika, ponieważ każde dwie złotóweczki, każda złotówka to 30 sekund, tak, ale ustawiłem tak, że 2 minuty to jedna minuta, 2 złote to jedna minuta, żeby po prostu się tak nie komplikowało. No. Dobra, nie wiem, będziemy dzisiaj jakieś... Ta twarz. Ta twarz. Ta twarz. O Boże. O nie. Dobra, będziemy sobie w coś grać, oczywiście będziemy. W co? To ja jeszcze nie wiem. Dobra, w co grać se będziemy, to ja nie wiem, ale polecam zostawić łapkę w górę. Tej jednej osobie bardzo polecam. Oczywiście bardzo, bardzo, bardzo polecam. Nie zmuszam, ale polecam. I no w sumie przeglądam sobie neta. Na razie.
Po co ja to robię? Po co ja to robię? Widzowie, wytłumaczcie mi to. Wytłumaczcie mi to. Po co ja to robię? Wytłumaczcie mi naprawdę, bo ja nie rozumiem. A może tak na sam początek. Pierwsza osoba, która napisze, zgarnia darmowe promowanie. Pierwsza osoba, która napisze komentarz jakikolwiek, od razu ten otrzymuje promo. No. Więc my sobie czekamy, a ja tutaj jeszcze sobie szybciutkie zasady dodam. Czyli czekaj. Dwa, czekaj, nie, bo to było trójeczka, trzy zły. To będzie się równać promo. Promo bez kolejki. Dwa. I tutaj też dwa. No, ja sobie tutaj ustawię. Czas leci, a nikogo dalej na live nie ma. Smutne, ale prawdziwe. Dobra, nie wiem, pierwsza osoba, która napisze... Nie ma historii. No niestety tak jest czasami. Pierwsza osoba, która... Siema Blusztos, dlaczego piszesz jedynkę? Dzięki za łapkę. Dzięki za łapkę, Blusztos. Dzięki, jesteś pierwszą osobą, jaka... A, no pierwszy jesteś. No to, no dobrze, że jesteś pierwszy, ale proszę cię, zostań na live, no bo czeka nas oceń kanał. Oczywiście zaraz... Czekaj chwilę.
Dobra, jesteśmy już. Coś się ekran popsuł, więc postaram się to jakoś naprawić teraz. Nie wiem, tutaj dodaj, tylko o nie, teraz muszę to od nowa wszystko wstawiać. Tylko nie wiem, dlaczego się tak ekran psuje. Może mi ktoś wytłumaczyć, dlaczego się właśnie tak ekran psuje? Dziwnie. Dobra, tutaj licznik. Licznik trzeba zresetować. Zaraz Igor, czekaj, jaki ty tam byłeś, Igor? Czekaj, siema Puszek, mój ulubiony moderator. Nadzoruj stan live'a, jakby ktoś był taki nieposłuszny, no to banuj. No. A my sobie próbujemy ogarnąć głupi licznik, który się nie słucha. Licznik ogarnij się. Licznik ogarnij się, proszę, ogarnij się. Ogarnij się, licznik, ogarnij się. Wszyscy piszą licznik, ogarnij się. Wszyscy piszą ogarnij się D. Wszyscy piszą licznik, ogarnij się. Dobra, licznika na razie nie będzie mu. Dobra. Co to było? To czekaj, to była lista donate'ów. Na razie lista donate'ów nie jest potrzebna, bo nikt nie wysłał donate'ów. Tak dokładnie.
I tutaj teraz jest... To nie wiem, co to jest. A, to jest to. Dobra, to się przyda. To się akurat bardzo przyda. No więc, nie wiem, to sobie gdzieś tu wciśniemy. Licznik nie będzie miał miejsca, trudno. Dobra, coś mi się psuje, bo wszystko się coś psuło. Dobra, to po prostu będziemy mieli tylko donaty na razie włączone. Albo nawet donate'ów nie będziemy mieli włączonych. Nawet donate'ów. To znaczy donate'y są włączone. Puszek, jakbyś mógł pospamować linkiem, bardzo bym cię prosił. Puszek, jakbyś mógł tak wiesz, wziąć ten link i tak pospamować linkiem i pospamować zasadami czatu, to byłbym bardzo wdzięczny, jakbyś mógł wziąć to i trochę pospamować. A mi się tutaj... Jakbyś Puszek mógł, no to proszę pospamuj trochę tym. Ja ci tutaj daję uprawnienia, proszę bardzo. Możesz sobie tym pospamować. Pozwalam ci tym pospamować. Proszę wysłać donate'a. Dobra, bo mi się zepsuł tak jakby... Dlaczego to za każdym razem jest? Bardzo smutne. A mi się te zepsuło.